Kibice czekali na te informacje bardzo długo, pojawiały się jakieś plotki, nieplotki, że będziesz w Olsztynie. Ostatecznie podpisałeś kontrakt z piątym zespołem Plus Ligi.
Cieszę się, ponieważ Olsztyn jest bardzo, bardzo dobry klub i jest na wysokim sportowym i organizacyjnym poziomie, także cieszę się z tego.
Wydawało mi się, że będziesz miał dość Olsztyna po tych meczach w Plus Lidze w tym sezonie, a tu niespodzianka dla jednych, dla niektórych nie niespodzianka, twoja osoba, Paweł Adamajtis i Michał Potera tak pokochali Olsztyn, że zagrają w tym klubie.
Tak, może to tak wyglądać, ale to, że graliśmy z Olsztynem o piąte miejsce, to jest przypadek już wcześniej mówiło się o tym, że parę zawodników z Politechniki się przenosi do Olsztyna. No a to, że graliśmy o piąte miejsce, to był tylko przypadek.
Cieszy cię zapewne też to, że będziesz miał kolegów, których znasz.
No, oczywiście cieszę się z tego, że się spotykam z Michałem Poterą i z Pawłem Adamajtisem i też z moim kadrowym kolegą Franciszkiem Ogórczakiem. Zawsze jest lepiej grać z zawodnikami, z którymi wcześniej rozgrywający już grał i myślę, że z tego może tylko dobry wynik.
No właśnie, wspomniałeś o Franciszku. Pytał się ciebie, jak wygląda PlusLiga, jak wygląda Olsztyn?
Tak, coś rozmawiali wcześniej, przed tym jak ja pisał umowę i on pytał się mnie oczywiście i Michała Marego i powiedziałem mu, co wiedziałem. Dużo, dużo tego nie było.
Jak się zapatrujesz na ten sezon, który cię czeka w Olsztynie? Jakie masz oczekiwania? Właściwie jak widzisz rywalizację z Maćkiem Dobrowolskim?
No, to jest takie pytanie dla trenera, kto będzie grał. Mam nadzieję, że to będzie ja. I oczekuję od tego sezonu, że powtórzymy ten wynik Olsztyna z tego sezonu, że minimalnie zajmiemy to piąte miejsce i zobaczymy.
Powtórzyć piąte miejsce to będzie fajny wynik. Mogły być też europejskie puchary. Klub z Olsztyna jednak zrezygnował z gry w pucharach. Jak ty zareagowałeś na te informacje?
Dla mnie to nie było tyle ważne, czy klub będzie grał w europejskie puchary, czy nie będzie. Dla mnie jest najważniejsza PlusLiga i myślę, że jak się rozszerzyła PlusLiga, to jeszcze do tego grać puchary by było bardzo, bardzo dużo meczów w przyszłym sezonie i dla mnie to jest okej, że nie będziemy grali puchary.
Wspomniałeś o poszerzeniu Plus Ligi. Dużo grania będzie w przyszłym sezonie.
Tak, na pewno A jeszcze dwa zespoły, które są naprawdę daleko od Olsztyna.
Jeszcze jedno pytanie odnośnie tej przyszłości, tego przyszłego sezonu. Jak Ci się podoba ten skład, który masz już tak na dobrą sprawę w Olsztynie, poza tym środkowym, którego jeszcze brakuje, którym zapewne wiemy, kto nim będzie, ale ten skład, który jest teraz oficjalnie, jak Ci się podoba, jeśli chodzi o tych kolegów, których spotkasz po powrocie z wakacji i z reprezentacji?
Bardzo się mi podoba, że na każdej pozycji będzie rywalizacja, że będzie w tym zespole dwóch rozgrywających, dwóch równych atakujących. To się mi podoba i myślę, że jak zrobimy dobry zespół, tak zrobimy i dobry wynik w końcu.
Żal Ci opuszczać Warszawę, zostawiać kolegów, trenera Bednaruka?
Ani nie, <laughs> nie, nie. No, w Warszawie było dobrze, ale myślę, że w Olsztynie będzie lepiej. Mam nadzieję, że będzie.